Epipremnum złociste. Ten akurat egzemplarz jest przymocowany do palika, więc muszę go teraz odczepić, żeby zwieść te piękne liany po ścianach. Poodcinam teraz te czepne korzenie, one bardzo solidnie umocowały roślinę do pieńka. Nie bójmy się ich obciąć, one i tak zwisając na ścianie już do niczego tych korzeni nie będą potrzebować. Uff, wyjmę teraz wszystkie liany z donicy, żeby móc je rozdzielić równo. I klasycznie keramzyt, ziemia i do doniczki. W dużych donicach zasadziłam kilka różnych gatunków, a to dlatego, że wszystkie one są ze sobą spokrewnione i wymagają bardzo podobnej pielęgnacji. Mam teraz dwie piękne, okazałe liany. Dołączę je do epipremnum po to, żeby było tutaj na bogato. Razem będzie im się rosło dziarsko, a kompozycja dzięki temu będzie bardziej zróżnicowana. Dobra. Philodendron scandens dosadzony. Zostało nam jeszcze dwie odmiany. Jedna to Scindapsus i Syngonium. Ciach i ciach. Wszystkie cztery gatunki roślin, które zasadziłam w tej donicy, lubią rozproszone światło, chociaż odnajdą się też w półcieniu, umiarkowane podlewanie. W lecie jest to raz w tygodniu, zimą raz na dziesięć czternaście dni i umiarkowaną wilgotność powietrza. Świetnie sobie tutaj będą radzić. W końcu pora rozstawić rośliny. Czas na ostatnie szlify. Wieszamy teraz dekoracje, ustawiamy rośliny w samą porę, bo już zaraz wraca Kasia i Rafał. Wszystko gotowe. Idę po Kasię i Rafała.